Szanowni Państwo, przede wszystkim dzień dobry.
Ladies and gentlemen, first and foremost, hello.
Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Ten upalny dzień, ale przynajmniej mam nadzieję, że w chłodzie tej wspaniałej elektrowni wybudowanej kiedyś jako źródło energii, źródło przede wszystkim rozwoju, będziemy mogli rozmawiać o rozwoju.
A very warm welcome on this hot sunny day. I hope that we can be in this powerhouse that is cool now. It used to be the source of energy and a springboard for development, and this is the place to discuss development, not only industries development, because Łódź will require further setting of the latter.
Rozwoju nie tylko przemysłu, bo myślę, że ten cały czas w Łodzi gdzieś jest i będzie wymagał dalej swojego właściwego umiejscowienia, ale przede wszystkim o rozwoju ludzkim, o rozwoju miasta, bo miasto to ludzie.
But first and foremost, we'll be speaking about human development, because city means people.
Serdecznie witam Państwa na pierwszym Międzynarodowym Kongresie Regeneracji Miast Przemysłowych.
Welcome to the first International Congress on Industrial Cities Regeneration.
Ogromnie się cieszę, że Łódź jest nie tylko gospodarzem, ale również współorganizatorem tego wyjątkowego wydarzenia.
I'm very happy to have Łódź as the host and the co-organizer of this exceptional event.
Nie wyobrażam sobie lepszego miejsca, jak właśnie Łódź, miasto, które powstało z marzeń przemysłowców, miasto, które powstało jako miasto przemysłowe.
Hardly can I imagine a better place than Łódź, the city that has been created of dream of the people who were entrepreneurial, of those who created an industrial city.
Z drugiej strony, o czym już wspomniałam, nie wyobrażam sobie lepszego miejsca, jak właśnie to miejsce, w której się znajdujemy, czyli hala maszyn naszej zabytkowej dawnej elektrowni.
Hardly do I imagine the place than this, the machine hall of a listed building that used to be a powerhouse, the place
Obecnie miejsca, które w związku z rewitalizacją, którą przeszło, stało się miejscem kultury, nauki, ale przede wszystkim miejscem,
that has undergone revitalization and has become the home for culture and science. First and foremost, the place that has got a positive energy, energy that people may tap into.
które znowu emanuje pozytywną energią, energią, z której czerpią swoją siłę ludzie. Szanowni Państwo, bardzo mi miło gościć tu Państwa i jednocześnie pokazywać, jak szybko zmienia się Łódź.
Ladies and gentlemen, I am thrilled to welcome all of you and to show you how quickly Łódź changes.
Realizujemy bardzo ambitne projekty, przede wszystkim łódzkiej postindustrialnej przestrzeni, ale również zmiany dotyczące ogólnie przede wszystkim infrastruktury i tej torowo-sieciowej, i tej drogowej, i przede wszystkim również zmiany, których nie byłoby, gdyby nie nasza obecność w Unii Europejskiej, dzięki której możemy realizować największy w Polsce, a pokuszę się
We've been realizing pretty ambitious projects. First and foremost, post-industrial areas of Łódź and the changes that encompass infrastructure, be it the roads, the railways, and we wouldn't have had the changes but for our presence in the European Union. The European
w tej chwili sukcesywnie poddawana rewitalizacji.
1,000 hectares area has been revitalized.
Podzieliliśmy tę przestrzeń na 20 kwartałów, z czego 8 kluczowych zdecydowaliśmy, że poddamy rewaloryzacji, rewitalizacji właśnie w tej perspektywie unijnej, która aktualnie dobiega końca.
We have divided this into 20 quarters. 8 key ones will be revitalized and rehabilitated within the scope of this European Union perspective that is nearing the end.
I tak się stało. Jesteśmy jednym olbrzymim placem budowy, który faktycznie pokazuje, że z miasta przemysłowego, dawnego miasta przemysłowego, sukcesywnie robimy miasto przede wszystkim do życia.
We are one big construction site. It shows that out of the industrial city, we spring into the city that is nice to live in, the city that is full of greenery, that we restore rivers to nature.
Miasto, w którym jest bardzo dużo zieleni, w której renaturalizujemy rzeki, w którym staramy się wprowadzić na nowo życie, tętniące życie w centrum, gdzie ludzie znajdą nie tylko pracę, ale przede wszystkim chwilę wytchnienia, miejsce zamieszkania, co jest bardzo istotne i przede wszystkim bardzo ciekawy sposób spędzania czasu po pracy.
We try to revive throbbing life in the city center. Not only will people find employment here, but time to put their feet up, to rest, to live. And what is also very interesting, to create a very interesting way of free time spending.
Szanowni Państwo, dzięki tym zmianom Łódź jest obecnie jednym z najciekawszych terenów inwestycyjnych w Polsce, a łodzianie na nowo pokochali miasto.
With these changes, Łódź has become one of the most interesting investment areas in Poland. People of Łódź have fallen in love with Łódź again.
I właśnie dlatego łodzianie chcą decydować, jak będzie ono wyglądało w przyszłości.
This is why people of Łódź want to decide about its future.
W czasie ogólnoświatowego kongresu związanego z pandemią ogłosiliśmy projekt nowej strategii, która zawiera gotowe rozwiązania na czas powrotu do normalności.
At the International Congress was the place to announce a new strategy. It has got a set of ready-made solutions when we get back on normality track.
Nową strategię napisaliśmy razem z mieszkańcami, eksperci i społecznicy.
This strategy has been written with specialists, with inhabitants and social stakeholders.
Dzięki temu Łódź, miasto przemysłowe, będzie także pierwszym miastem współtworzonym przez mieszkańców.
Łódź will be the first city co-created by its citizens.
I na koniec olbrzymie podziękowania.
Last but not least, many thanks.
Spotykamy się tutaj dzięki przede wszystkim panu profesorowi Jerzemu Hausnerowi, za co bardzo dziękujemy, że zgłosił się do nas z tą propozycją, żeby właśnie Łódź stała się takim miejscem rozmowy, rozmowy o przyszłości miast, które, raz jeszcze to powtórzę, powstały z marzeń przedsiębiorców i te marzenia tu były przez wiele, wiele lat realizowane.
We've been brought together thanks to Professor Jerzy Hausner. I wish to express my profound gratitude so that Łódź becomes the place to hold discussions about the future of the cities. Let me repeat it. Cities that have been created out of dreams of entrepreneurs. For many years, these dreams have come true here.
Cieszę się, że wszystkich Państwa, którzy tu już do nas dotarli na salę, ale również witam serdecznie i gorąco tych, którzy spotykają się z nami online.
I'm happy to see all of you sitting in this room, and a very warm welcome is extended to those who've been brought together online.
Życzę Państwu przede wszystkim fantastycznych wrażeń, życzę olbrzymiego dostępu do wiedzy i też wymiany tych doświadczeń, bo przecież przeszło 150 prelegentów i panelistów.
May this abound with excellent emotions, knowledge, experience exchange. 150 speakers and panelists.
Robi to wrażenie ludzi z całego świata, którzy zdecydowali się rozmawiać o tym, jak ważne jest miejsce do życia, które nierozłącznie łączy się z miejscem pracy.
Well, this is really amazing to be able to talk to this great plethora of people from all corners of the world to discuss the place of living, place of work.
A żeby ta praca była, trzeba myśleć również o tym, że potrzebny jest, i to jest pytanie, czy w dobie pandemii będzie powrót do Europy prawdziwego przemysłu, czy on już wraca?
We need to think about what we need for the future to have it as a workplace. Will we return to Europe of True industry in post-pandemic era?
I czy już teraz powinniśmy przygotowywać się, żebyśmy nie mieli takich kłopotów, z jakimi Łódź borykała się przez lata, z miasta zdegradowanego, poprzemysłowego, robiąc fantastyczną, żyjącą metropolię ludzi zaangażowanych i przede wszystkim tych, którym zależy, żeby stworzyć świat na miarę swoich marzeń, współczesnych marzeń.
Should we get ready now in order not to face problems that Łódź has been struggling for years? It used to be a run-down, degraded city that turned into a life-throbbing city, the metropolis of involved people, of those who aim to creating a world out of their dreams, dreams of today.
Wszystkiego najlepszego, fantastycznego przede wszystkim kongresu, ale to, co najważniejsze dla wszystkich Państwa, którzy są tutaj z nami, fantastycznego pobytu w Łodzi, a tych, którzy nie mogą z tych czy innych przyczyn, zapraszam z chwilą, kiedy będzie już, otworzy się bardziej nasz świat po pandemii, żebyście odwiedzili zmieniające się poprzemysłowe, a może i nadal przemysłowe miasto.
All the best to you. May this be a fantastic Congress. And what is most important, for those sitting with us, have a nice stay in Łódź. Those who are unable to be with us are more than welcome to visit us when we reopen the world in the post-pandemic era. Visit and see the post-industrial or still industrial city.
Dziękuję bardzo.
Thank you very much.
Wszystkiego dobrego.